Problemy militarne na granicy. Aktualna sytuacja. W nocy z niedzieli na poniedziałek doszło do wymiany ognia na granicy. Obie strony oskarżają się nawzajem o złamanie zawieszenia broni. W odpowiedzi na ostrzał Tajlandia przeprowadziła ataki powietrzne na cele militarne w Kambodży. Użyto samolotów bojowych. W wyniku starć zginął co najmniej jeden żołnierz tajski oraz kilka osób cywilnych po stronie kambodżańskiej. Są też doniesienia o rannych. Z powodu eskalacji konfliktu trwa masowa ewakuacja ludności cywilnej. Setki tysięcy osób w regionach przygranicznych Tajlandii oraz regionach granicznych Kambodży opuszczają domy. Konflikt, jak podają media, jest kontynuacją sporu terytorialnego, historycznych roszczeń i wcześniejszych naruszeń umów o deminowaniu. Ostatnia ugoda pokojowa, wynegocjowana jesienią 2025 roku, się załamała. Wzrasta międzynarodowe zaniepokojenie. Apel o wstrzymanie działań zbrojnych i powrót do dialogu wystosował m.in. sekretariat ONZ. Jak będzie wyglądała dalej sytuacja militarna, dowiecie się oczywiście na moim kanale. To był Short News CeBe. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania.